Siemanko mistrzu, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo fajnie, że postanowiłeś tu zajrzeć. Na pewno jesteście wszyscy ciekawi, co będzie dzisiaj. Otóż jeden podrośnięty pająk dla zaawansowanych. No potrzebuję, żeby odświeżyć jego terrarium. Do tego niedawno przeszedł wylinkę. Co to będzie? Sprawdź sam. Intro. No i co tutaj żyje takiego, chyba dodawać nie trzeba, wszystko jest opisane, faktycznie groźny pająk. Dodam tylko, że jak tutaj widać, jest to odmiana RCF, czyli Red Color Form. No i ogólnie dorosłe samce tego gatunku osiągają około 4-5 cm ciała. U samic to jest około 5-6 cm, jeśli chodzi o ciało. Z rozpostartymi odnóżami to będzie chyba około 13 cm, jeśli się nie mylę. No i nawet zobaczcie, tutaj jak się przyjrzycie, jeszcze widać wylinkę. Ten pająk zrzucił skórę około 5 dni w tył, więc myślę, że zdążyło już jego ciało zastygnąć po wylince. No ale zanim zabiorę się za czyszczenie tego upaćkanego i zapajęczynowanego terrarium, to jeszcze może kilka słów o pochodzeniu samego pająka, bo to chyba ważna sprawa. A więc tak, jeśli chodzi o pochodzenie, występowanie tego pająka na świecie, no to zdecydowanie jest to Afryka centralna, południowa, zachodnia. Ale to nie koniec, bo tego pająka jeszcze można spotkać w Angoli, Botswanie, Kenii, Malawi, Mozambiku, Tanzanii, chyba, jeśli dobrze pamiętam, to jeszcze w Namibii, nie jestem pewien, czy się nie mylę, jeśli tak, to naprawdę z góry sorry, ale coś mi się tak w głowie przejaśniło, że chyba też tam można go znaleźć. No i oczywiście Uganda, Zambia i Zimbabwe. Słuchajcie, jestem trochę stykany, nie mogę znaleźć pająka. Najgorzej, ale dobra. Spróbuję od usunięcia starej wylinki zacząć. Zobaczcie, no już wcale nie jest mały. No ale to jednak samiec, a więc no zdecydowanie będzie mniejszy. Sama wylinka wygląda tak. No ale dobra, trzeba to szybko znaleźć, tego ptasznika, żeby się za chwilę nie okazało, że on biega mi po domu. No i teraz najgorzej, bo nie mam zielonego pojęcia, czego się tutaj mogę spodziewać w tej chwili.
Zaraz zobaczymy. Gdzie jest pająk? Gdzie jesteś? No. Jest, dobra. Jest. Okej. Już się znalazł. Zobaczcie, jest skubaniec. Może zrobię sobie trochę zmianę kadru i trochę go przybliżę, ale no powiem wam, że wystraszyłem się nieźle. Już widać tutaj zarys pająka. No dobra, a więc najpierw fajnie byłoby usunąć stary wystrój. Już wychodzi mały wariat. Chciałbym odzyskać tego liścia bardzo zdecydowanie. O. Mam nadzieję, że mi się to uda. Pająk jest już mega wkurzony. Już się położył na plecki. Całe szczęście przebiega to w miarę sprawnie. Obczajcie tylko tego małego wariata. Ja tylko wyjąłem właśnie tutaj elementy wystroju na szybko. W zasadzie nie było to nic szczególnego, bo jeden taki wysuszony liść palmy, żeby pająk miał się pod czym schronić oczywiście. Ale zobaczcie, on już jest na tyle wściekły, że on po jednym moim ruchu tam w terrarium już leży na pleckach. Zdecydowanie bardzo agresywne, bardzo szybkie pająki, dysponują też silnym jadem, tutaj nie ma co w ogóle dyskutować. Po ugryzieniu Murinusa, z tego co doczytałem, możliwy jest nawet częściowy paraliż. Najpierw uderza odnóżami, a dopiero później kąsa. No i teraz jeszcze taka mała ciekawostka odnośnie Murinusów, nie wiem czy wiecie czy nie, ale te pająki potrafią nawet wydawać syczące dźwięki z siebie. No i tak można powiedzieć, że no kurczę, syczący pająk, no taka niecodzienna sprawa trochę, ale jak mówiłem, taka ciekawostka tylko z brzegu, a więc trzeba go odłowić. No, jeszcze nie wiem jak mi pójdzie, mam nadzieję, że będzie spoko wszystko. Przy takich ptasznikach zdecydowanie pojemnik asekuracyjny i pojemnik na ptasznika. Dobra, odławiamy. Dobra, spróbujmy złapać tego diabła. Oby tylko nic się tutaj złego nie wydarzyło. Na to liczę. Dobra. I jest. No i dobra, udało się go fajnie nawet nakryć. Nie jestem pewien, czy jestem bezpieczny. Swoją drogą, dzieciaki, nie róbcie tego w domu. Dobra. Ale spróbujmy. W końcu po to mam asekurację, którą też sobie tutaj na boku przygotowuję. I zobaczmy, co tutaj się wydarzy.
Te pająki z reguły nie chcą współpracować za bardzo, ale jest szansa na sukces, że tak powiem. O! Chodź tu. Jest. No, żeby mnie tylko przez te dziurki gdzieś nie cyknął. Tego bym nie chciał. Wow. Mało brakowało, naprawdę już by dał mi nogę. Ale są naprawdę szybkie i to są naprawdę niebezpieczne pająki. Mimo to, widzicie, udało się odłowić. No, jest naprawdę pięknym pająkiem, trzeba mu to przyznać. Ale tak już w naturze jest, że to, co jest piękne, jest też zabójcze. I na pierwszy rzut oka bardzo fajny, można powiedzieć, pomarańczowy pajączek, którego przez ten plastik aż tak dobrze nie widać tej barwy. No ale słuchajcie, jeszcze pozwolę sobie tutaj przytoczyć pewną formułkę, mianowicie jeśli chodzi o jad tego pająka. No i jeśli chodzi o ukąszenie tego gatunku, no to należy do bardzo bolesnych, a osoby, które zostały ukąszone, podają, że jad powoduje bardzo silny ból, który nasila się po około 15-20 minutach. No i jest zdecydowanie rodzajem bólu, który jest porównywalny do oparzenia żelazkiem. Później po upływie kilku do kilkudziesięciu godzin pojawiają się mimowolne skurcze mięśni. Miejsce ukąszenia zaczyna mocno puchnąć. No i dodatkowymi objawami tutaj do tego ugryzienia mogą być jeszcze oczywiście nudności, odrętwienie, zawroty głowy. Ogólnie formułkę tą, żeby nie było, zaczerpnąłem sobie z strony terrarium.com.pl. Jeśli ktoś nie dowierza, można sobie sprawdzić bez problemu. Także jedziemy dalej. Jakie jedziemy dalej, Szymon, jak nie powiedziałeś jeszcze, jaka jest temperatura i wilgotność. Dobra, już to naprawiam, kochani. Więc tak, jeśli chodzi o temperaturę, jaką lubi ten gatunek, to jest ona na poziomie 25 lub 30 stopni. Pająki sucholubne, a więc wilgoć takie 50%. No tutaj zaraz Wam pokażę. No i zobaczcie, naprawdę w tym pojemniku jest bardzo sucho. Ja tylko raz w tygodniu zraszam terraria wodą. No i to zdecydowanie wygląda na to, że wystarcza temu pająkowi. I widzicie, terrarium już jest fajne, odświeżone. No ale jeszcze zanim zacznę je urządzać, to chciałbym sobie zobaczyć, No, fajnie. Dorasta pod czwórkę. A więc jak na samca jest już i tak spory. No więc dobra. Teraz czas na urządzanie terrarium. Na początek wiadomo, nic spektakularnego, po prostu parę kamyczków, ziemia kokosowa, torfik i parę wiórków kokosowych. Według mnie dla sucholubnego ptasznika w sam raz. Tak to wygląda z nieco innej perspektywy. No jak widzicie, tej mieszanki torfowej jest tutaj dosyć sporo, dlatego żeby ten pająk po prostu miał gdzie zbudować sobie gniazdo, gdzie się wkopać. Dlatego że tak, Murinus jest ogólnie gatunkiem pająka, który w naturze albo sam kopie sobie norkę, albo po prostu znajduje i zamieszkuje norki po gryzoniach i drobnych ssakach. I myślę nawet, że ja troszkę pomogę tutaj swojemu pupilowi. Zrobię mu tutaj taką mini norkę, skoro w naturze również je znajdują, to i ten powinien bez problemu dać sobie radę i coś tutaj z tego otworu już dalej sobie sam wydrążyć. Ok, ale myślę, że nie będzie tu samego torfu, a więc czas na dalszy wystrój. Widzicie, tutaj w rogu zrobiłem mu taką naprawdę małą dziurkę. No i zobaczymy, jak ten pająk to wykorzysta. Dobra, dodam tutaj jeszcze kawałeczek drewna, który myślę, że fajnie się tutaj nadaje nawet. Tylko że... O, dobra. Bardziej w ten sposób chyba będzie lepiej. Postanowiłem jeszcze, że skoro murinusy właśnie lubią suche środowisko, no to widzicie, takie tutaj kawałki słomek mu wrzuciłem. No ale jeszcze parę detali tutaj chyba dodam od siebie. No i dobra, widzicie, wystrój jest naprawdę prosty, ale jeszcze tutaj takie małe detale, które też chyba trochę pomogą pająkowi w kamuflażu. Dobra. No i zobaczcie, no naprawdę prosty i skromny wystrój. Ok, ostatnie elementy dekoracji, czyli coś, co lekko będzie trzymać wilgoć, taki meszek. Mam tutaj akurat takie dwa fajne płaty. Gdzieś sobie tutaj ucisnę. I jeszcze sobie zobaczcie, z nieco innej perspektywy wygląda to tak. Chyba nie jest najgorzej, no. Ja jestem w miarę zadowolony z wystroju, a więc czas wpuścić tutaj Murinusa. Uwolnimy małego diabła. Znaczy już nie jest wcale taki mały, ale oho, on już chce wyjść, ale jeszcze nie, przyjacielu. Pyk, pyk. Dobra, 3 na 4 zatrzaski mam pootwierane. I teraz tylko bardzo ostrożnie nie dać się zabić. Dobra.
Przykrywamy i zaraz zobaczymy, co tu się będzie dziać. Powiem Wam ogólnie, że za każdym razem jak pracuję z Murinusem jakimkolwiek, czy to jest Usambara, czy RCF, no trzeba mieć do tych pająków respekt zdecydowanie, bo są naprawdę groźnymi stworzeniami i atakują naprawdę praktycznie każdy ruch w pobliżu, łącznie nawet z wodą. Zobaczcie, ale śliczne stworzonko. Fakt, trzeba mu to przyznać. Dobra. Teraz byłoby ekstra odzyskać pojemnik, chociaż nie wydaje mi się, żeby to była prosta sprawa, ale fajnie go teraz przynajmniej możecie sobie zobaczyć. Nie przez plastik, tylko już tak bardziej na żywca, jak to wygląda. No, pająk, tylko nie. No i zobaczcie, tak właśnie wygląda Murinus RCF. Dobra, byłoby fajnie, ziom, gdybyś trochę mi zszedł z tego pudełka, ale raczej wątpię. No widzicie sami, stworzonko jest naprawdę śliczne, z tym, że jest też zarazem bardzo groźne. Nie. O, jeszcze tu mam okazję Wam pokazać. Tak wygląda właśnie od spodu taki pająk. Pierwsze, co na pewno przykuwa uwagę, to te tutaj śliczne skarpetki, ale ja nie chcę. Wow. No i już by mi uciekł. No i pająk trochę się uspokoił. Liczę, że pozwoli mi tutaj na odzyskanie tego pojemnika. Dobra. Uff, udało się. No i widzicie, udało się, poszło całkiem fajnie, sprawnie. Już tutaj Murinus się w miarę zakamuflował. Oczywiście to faunarium za chwilę wędruje tutaj na regały za mną. No i jak mówiłem, poczułem dużą ulgę, kiedy go uwolniłem bez szwanku, bo powiem Wam szczerze, że pająki typu właśnie Murinus, Maculata, Hysterocrates gigas, czy tam czy nawet Ceratogyrus darlingi, no budzą we mnie duży respekt, naprawdę, no bo te gatunki chyba do tej pory tak najbardziej dały mi się w życiu we znaki. No ale całe szczęście, cała reszta na hodowli jest dobrze nauczona i wpierdala tylko świerszcze, a nie próbuje zeżreć mnie jako hodowcę tutaj. No i to tyle na dzisiaj. A jeśli Tobie spodobał się ten odcinek, to oczywiście zostaw mi łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i zapraszam Was też również na swojego Facebooka, Instagrama oraz grupy Ptaszniki Dino Spiders, do których linki znajdziecie w opisie do tego filmu. To tyle, pozdrawiam, cześć!